Dzień dobry, dzieci. To już ósmy rozdział książki pod tytułem Wnuczka antykwariusza. To jest przedostatni rozdział tej książki. Słuchajcie. Przyszedł tata Marcela i przyniósł to radio, które Marcel starannie wyczyścił. Polutowałem to i owo, oświadczył. Egzemplarz w doskonałym stanie. Świetny dźwięk. Dziadek był w niebo wzięty. Dziękuję. Mam jeszcze kilka urządzeń. Może pan spojrzy? A potem zniknął na zapleczu i przyniósł stamtąd lampę naftową, starą maszynę do szycia, maszynę liczącą oraz gramofon z trąbą. Ileż pan ma skarbów, ucieszył się nasz sąsiad. <clears throat> Ciekawe, czy da się je naprawić, rzekł zamyślony dziadek. Na pewno. Tata Marcela już grzebał w gramofonie. Kiedyś robiono porządne urządzenia, służyły latami. Nie to, co teraz. A wie pan co? Mam pewien pomysł. Gdyby pan zechciał się przyjrzeć tej mojej kolekcji maszyn, to moglibyśmy założyć takie małe muzeum sprzętów dawnych. Znakomita myśl, odparł uradowany tata Marcela. A ja, sąsiedzie, dołączę do tego zbioru naszą kolekcję odbiorników radiowych. Jeśli mój syn się zgodzi, oczywiście. Pewnie też by chciał, żeby znalazła się w muzeum. A wtedy tacie Marcela podjechała do góry lewa nogawka spodni i zauważyłam, że ma sztuczną nogę. Sąsiad pochwycił moje spojrzenie. Musiałam zrobić dziwną minę, bo uśmiechnął się smutno i powiedział: no tak, to pamiątka po wypadku samochodowym. Ja straciłem tylko nogę, ale nie wszyscy mieli tyle szczęścia. Dziadek poklepał go po ramieniu. Ważne, że ma pan syna. A syn pana. W no- z nogą czy bez, to nieważne. Cieszę się, że zostaliśmy sąsiadami, bo mamy sporo wspólnych zainteresowań, chociaż na pierwszy rzut oka nic na to nie wskazywało. Pan siedzi w kabelkach, a ja w porcelanie. Ale obaj lubimy starocie. No, kto by pomyślał, kiedy poznałam tatę Marcela, wzięłam go za strasznego mruka, a teraz wygląda na to, że zaprzyjaźni się z dziadkiem. Nagle zatęskniłam za rodzicami. Nie chciałam o tym mówić dziadkowi, Witkowi, jeszcze by pomyślał, że mi u niego źle. Więc potajemnie zadzwoniłam przez Skype'a. Nie odebrali. Najwyraźniej byli zajęci małą Kasią i znowu zrobiło mi się smutno. Do urodzin zostały tylko dwa dni. Czemu tak tu siedzisz z nosem na kwintę? Dziadek zajrzał do mojego pokoju przez uchylone drzwi. Wiesz, dziadku, czasami wydaje mi się, że nikt mnie nie rozumie. No popatrz, odparł z uśmiechem. Mnie też się czasem tak wydaje. Bywają dni, kiedy sądzimy, że jesteśmy sami z naszą tęsknotą.
Jak mały książę na dalekiej planecie, podpowiedziałam. Otóż to. Myślimy, że od innych ludzi dzielą nas całe lata świetlne, ale tak nie jest. Czujemy to samo i możemy się porozumiewać. Tylko trzeba się postarać. Przytuliłam się do niego. Otwórzmy szóstą, otworzymy szóstą puszkę? Zapytałam. Podreptaliśmy do komnaty wspomnień. Dziadek podał mi metalowe pudełko oznaczone cyfrą sześć. Najpierw uznałam, że nic w nim nie ma, bo było bardzo lekkie, ale gdy zdjęłam wieczko, zobaczyłam zaklejoną kopertę. Co to takiego? Spytałam. Otwórz, a przekonasz się. Dziadek uśmiechnął się tajemniczo. Rozdarłam kopertę i zaczęłam czytać. dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Cześć. Właściwie nie wiem, jak zacząć, bo wcale się nie znamy. Jeszcze. Ciekawe, czy jesteś dziewczyną, czy chłopakiem i ile masz lat. Kiedy to czytasz, ja mam na imię Marianna, ale w klasie nazywają mnie Kobra. To przez okrągłe okulary. Już wiesz, kim jestem? Znasz mnie? Na wszelki wypadek jednak się przedstawię. To ja, Marianna, córka Witolda i Katarzyny, siostra Ewy. Siedzę sobie na parapecie w moim pokoju i piszę ten list, bo na całym świecie nie mam nikogo, kto by mnie zrozumiał. Tak, moi rodzice zajęci są tylko Ewką. Ewka to, Ewka tamto, ślicznie narysowała misia albo złapała w przedszkolu wszy. Będę z tobą szczera. Siostra daje mi strasznie w kość. Na szczęście właśnie zasnęła, więc mam chwilę spokoju i tak mi przyszło do głowy, że do ciebie napiszę, bo muszę to komuś powiedzieć. Moje życie było lepsze, kiedy byłam jedynaczką. Dawniej mama miała dla mnie czas, a teraz, kiedy ja zostanę twoją mamą, a w chwili, gdy czytasz ten list, już nią jestem, ciągle będę z tobą robić różne fajne rzeczy. Obiecuję. Całusy. Marianna, lat jedenaście, twoja kiedyś mam, tam mama. Skończyłam czytać list. Z emocji aż dostałam wypieków. Mama napisała do mnie, kiedy miała jedenaście lat. Jak widzisz, ten list czekał tu na ciebie przez całe lata, odparł dziadek. Tylko wynika z niego, że mama nie lubiła swojej młodszej siostry. No, bo mała Ewka przewróciła jej świat do góry nogami. Dopiero gdy obie trochę podrosły, zaczęły się dogadywać. A teraz nie mogą bez siebie żyć, zauważyłam. Są najlepszymi przyjaciółkami. Tak, twoja mama zawsze powtarzała, że ma dwie najwspanialsze przyjaciółki na świecie. Dwie?
No dwie, Ewę i ciebie. Och, jak mi się zrobiło przyjemnie. Jeszcze raz przeczytałam list. Biedna mama, westchnęłam. Na początku musiało być jej trudno. Pewnie było. Wszyscy mamy w życiu lepsze i gorsze chwile. Ale każdy ciężar staje się lżejszy, gdy można go z kimś znieść. Na przykład z przyjacielem. Albo z siostrą, powiedziałam. Albo z wnuczką. Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że przyjechałaś do tej mojej wilczej samotni. Szepnął dziadek i mocno mnie przytulił. A ja znów poczułam ciepło rozlewające się wokół serca. I tak się kończy rozdział ósmy tej, no, fajnej książki o dziewczynce, która musiała pojechać, która pojechała na wakacje do dziadka. Nie spodziewała się, że będzie tam fajnie, ale jak się okazało, było całkiem, całkiem fajnie. Na tym dzisiejsze czytanie kończę. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego dnia. No i do usłyszenia wkrótce. Czytała dla Was babcia Beata.